Hello YouTube. Hello, hello. Macie. Update, update. Tu Warszawa nadaje. Zaraz zobaczę, czy jesteśmy. Słuchajcie, właśnie wróciłam, bo byłam u weterynarza, bo Ginusiowi kończy się ten syrop, ona Propalin taki bierze, wiecie, po sterylizacji pieski, a tak naprawdę sunie. Często muszą brać takie, wiecie, wyrównujące hormony leki. No i ona bierze taki syropek Propalin i byłam właśnie u weterynarza, sporo piesków chorych, ale to nie, że tam kichanie, tylko wiecie co, w ogóle z kręgosłupem, jakieś takie stany kostne i tak dalej, po operacjach i tego. Pierwszy raz byłam tutaj u weterynarza, to znaczy tak blisko mnie. Jak tam się macie? A i byłam dzisiaj, no nie byłam z samego rana, bo chyba Biedronka jest czynna od 7, z tego co pamiętam, jak pracowałam w fabryce kosmetyków, to jak wracałam o 6 kończyłam, to właśnie jeszcze przed 7 tak czekałam na otwarcie. No nie kupiłam mleka bez laktozy 3%, nie było już. Kupiłam 1,5%, ale to dlatego, że po prostu kończy mi się, nie? Ale internetowo, słuchajcie, chyba w środę czy we wtorek robiliśmy zamówienie na takie właśnie wodę, mleko. Ja w ogóle takie kiedyś zakupy robiłam, bo to się dobrze sprawdza, bo to jest najcięższe, a najdłużej, wiecie, najszybciej się zużywa. I w środę albo we wtorek strony internetowe siadały, nie można było zrobić zamówienia. A jak udało się zrobić zamówienie, to dopiero teraz to zamówienie w niedzielę będzie zrealizowane, dostawa, a podobnież teraz dopiero dostawy najwcześniejsze za 2 tygodnie, jak ktoś robi internetowo słabo. Także myślę, że stopień jakby paniki ludzi wzrasta, widać to, ale powiem Wam, że nie wiem, widać też już, że coraz mniej tych ludzi, ale słuchajcie, nie dajcie się zwariować, po prostu no higiena, dbanie o siebie, to jest podstawa, wspomaganie. Zresztą zauważcie, że teraz jest ten czas takiego przesilenia, tak? Zimowo-wiosennego. Zauważcie, że w zimę, jaka by ona nie była, jest mniej słońca, jest mniej witamin, mniej takich świeżych produktów, gorzej się siłą rzeczy odżywiamy, bo są krótsze dni. I zawsze, i w ogóle lekarze też Wam powiedzą, że Okres grypowy teraz, w tych właśnie jakby miesiącach zawsze był duży. Zawsze był duży. No i akurat ten wirus strzelił się w taki okres, więc w ogóle ludzie, którzy w tym okresie właśnie najczęściej przeziębiali się, mieli grypy, no to też warto uważać, bo w tym momencie jesteśmy najbardziej zagrożeni, bo tak naprawdę nasza odporność jest słaba. Więc zwróćcie uwagę, wiecie, na swoją suplementację i teraz już nie patrzymy na to, że o, bo to trzeba z żywienia, z pożywienia. Nie, teraz jest okres alarmowy, jakby nie było i, że tak powiem, witaminki, ja nie mówię nie. Słuchajcie, biorę witaminę D, D3, biorę K7, kurkumę biorę, Q10, naprawdę po prostu wzmacnia swój organizm, tak? Więc uważajcie na siebie po prostu, to jest najważniejsze. Ja w czwartki najczęściej mówię do Was z terenu, no ale nie odzywałam się, wiecie, bo teraz to komórki, telefony też właśnie jak wracacie do domu, to dobrze jest przetrzeć. Ja wczoraj w Rossmannie dorwałam, pokażę Wam. Aż się dziwiłam, że jeszcze dostałam o takie chusteczki. Więc komputer, też tam laptopa, jak coś, to przecierajcie sobie. Także, no nie wiem, nic się nie odzywacie. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Jutro wiem, że u nas w Warszawie szkoły są tak pozamykane w tym momencie, więc dzieciaki, siedźcie w domu. Nie chodźcie nigdzie. I właśnie, bo wiecie, to chodzi o to, że trzeba ten czas jakby przesiedzieć, no jakby to nie brzmiało, żeby ten wirus nie mógł się przenosić i tyle. A wiadomo, że teraz wszyscy naukowcy, wszyscy od szczepionek bazują na tym, żeby, wiecie, wspomóc nas i żeby jak najmniej osób ucierpiało. No ale pamiętajcie o tym, że no właśnie to naprawdę jest zbieg okoliczności, nie zbieg okoliczności, to jest w ogóle słaby okres, bo właśnie ludzie często się przeziębiają, tam katary, kichają, zaczynają się tam pylenia, wiecie, wiosna i tak dalej, po zimie jesteśmy tacy ociężali, osłabieni po prostu, więc po prostu siłą rzeczy jesteśmy bardziej wrażliwi i szybciej możemy złapać. No, nawet niekoniecznie, wiecie, tą koronę, że tak powiem, ale po prostu jakieś wirusy, a to jest już układ odpornościowy, tak? Odporność. Wzmacniamy się, a co najważniejsze, to jest siła, słuchajcie. Nie dajcie się zwariować. Ja dzisiaj chodziłam między ludźmi, byłam w Biedronce, mówiłam Wam po mleko i byłam u weterynarza i tak dalej i Sama zagaduję ludzi, bo jestem ciekawa, jak oni do tego podchodzą. No i widać to w oczach takie. No słuchajcie, taki mamy klimat, takie mamy czasy, no. Wirus jeszcze ma to do siebie, wiecie, bo ktoś tam, nawet ludzie czasami mówią, a ja przeżyłem wojnę, a wiecie, kula mnie nie dosięgła. Tak, ale kula, widzisz człowieka, który do ciebie strzela, wirus jest jakby duchem, tak, jest niewidzialny. Tak naprawdę tylko swoją odpornością, tak, możemy go zwalczyć, bo naocznie go nie zobaczymy, o, koleś idzie na mnie, tak? No praktycznie mówią, żeby od kichających 2 metry. Jedni mówią metr. Wczoraj słyszałam lekarkę, która mówiła, że wystarczy metr. Gdzie indziej słyszałam 2 metry. Magda z Detox mówi 2,5, wiecie. Tak naprawdę wszyscy nie wiedzą co. Ale mycie rąk to jest co? Mnie babcia uczyła, która wojnę przeżyła, mama, która nie przeżyła wojny, z dworu wracasz do łazienki, myj ręce i pamiętajcie, 20 sekund. A i w ogóle jakie polowanie miałam, byłam w środę chyba, w środę albo we wtorek, nie wiem, jak ktoś z Was jest na moim Instagramie, to na pewno był na live'ie, jakie robiłam polowania i co się działo w poszukiwaniu mydła Protex, więc no wpadajcie po prostu do mnie na Instagrama, bo tam po prostu łatwiej mi jest tak, wiecie, na żywo, bo tam te łącza jakoś lepiej w ogóle działają i po prostu relacjonuję Wam, co się dzieje i jakie polowania i gdzie co znajduję, o dziwo. Także no jest ciekawie, no żyjemy w ciekawych czasach. Ja tak uważam i ja Wam zawsze powtarzałam i będę to powtarzać do śmierci, że uważam, że żyję w najlepszych czasach, jakie mogły być, bo nie chciałabym ani wcześniej żyć, później to też nie wiadomo jak będzie. Słuchajcie, będzie co będzie, zobaczymy, tak? Nie szalejmy. Mamy teraz czas, posiedźmy w domu, poczytajmy książki, czas nadrobić jakieś fajne seriale. O, może w piątek powiem Wam, jakie fajne seriale oglądałam, jakie mam zamiar i co Wam polecam. O. Także trzymajcie się zdrowo, kochani, nie dajcie się zwariować, myjcie ręce i też właśnie patrzcie na swoje telefony, gdzie je kładziecie, wiecie, a także siłą rzeczy po prostu jak chodzicie, tak, dotykacie dłoni, bierzecie telefon, no to już na ten telefon się przenosi, tak? Więc w domu przetrzeć najlepiej.
I ja dlatego też nie odzywałam się do Was z terenu, bo po prostu no nie chcę w tym momencie, tak? Bo byłam w Biedronce, dużo ludzi, dużo rąk i tu jeszcze kręcić to trochę, wiecie, ludzie też by byli w panice, <laughs> że co tutaj, wiecie, się odpalmia, że tak powiem, nawiązując do palmy. O, jak szukacie jakichś fajnych, ciekawych kanałów, to polecam Wam Palmę. Bardzo fajnych, dużo rzeczy się dowiecie. Chociaż powiem Wam, że Palmę można lubić, nie lubić. Często ludzie jej nie lubią, bo uważają, że jest zadufana, mądra, przemądrzała. O, ale to jest taka polska domena w sumie określająca ludzi, którzy po prostu znają swoją wartość. Ale warto posłuchać, bo jeżeli się nawet nie zgadzacie, to oznacza, że jest pewien dysonans i warto pewne rzeczy zweryfikować. Także polecam Wam kanał Palmy, dziewczyna Kasia, notabene, która mieszka na Karaibach. No i tam w ogóle fajna, ona też robiła, wiecie, taką transmisję z ziębą, więc bardzo różne tematy. Ja pomijam, że ona jakby rozpętała wojnę między weganami, tak, a karniworami, to ja ją i tak subskrybowałam przed tym wielkim show, kiedy ona teraz już ma sporo tych subskrypcji, ja nie wiem, 26 tysięcy czy coś takiego, czy 5, nieważne. Ja ją subskrybowałam, jak miała 5 tysięcy, bo mnie zainteresowało jej postrzeganie, jej podejście do życia. Bardzo fajnie mówiła o systemach, które, wiecie, zniewalają ludzi i tak dalej. Bardzo do mnie to trafiało. I pamiętam, że to taka marna ta kamerka jej była i to były tylko live'y i tam na tych live'ach były 3 osoby, 5 osób i powiem Wam, że najlepiej to nie chodzi o to, że ona teraz, nie wiem, robi gorsze te live'y i tak dalej. Nie, właśnie, tylko to w różną stronę ona czasami idzie i zresztą ona to też mówi, to, że ktoś wie, na czym polega dysonans poznawczy, to nie znaczy, że sam temu nie ulega. Czasami wszyscy ulegamy, umówmy się. Ale polecam Wam, jak szukacie, zajrzyjcie sobie do niej i jak Was odrzuci coś, to wróćcie za parę ten i po prostu posłuchajcie, bo naprawdę nie warto słuchać ludzi, którzy mówią jakby nawet to samo, to co Wy. Różnych rzeczy, z różnych stron słuchajcie. To nas rozwija. Co, Dziniusiu?
No, kupiła Ci Pani lekarstewka, także mamy zapas. I Ginowi też pokarm zamówiłam, także Gin przetrwa, to najważniejsze. No i oczywiście Twoja nowa świadomość, Adrian, to jest właśnie o podświadomości, o tych wszystkich postrzeganiach. Twoja nowa świadomość, tak się kanał nazywa. Jeszcze selfmaster.pl, to jest tak, Magda się nazywa, jest ona coachem chyba w ogóle. Ale też myślę, że do większości osób trafi, bo ona też jeszcze takim innym językiem mówi. Każdy z nich, z tych kanałów, które Wam mówię, i ja zresztą zawsze pod moimi filmikami znajdziecie linki do tych kanałów. Każdy, uwierzcie mi, Palma, Adrian i Magda to są zupełnie różne osoby, zupełnie różne charaktery, a tak naprawdę wszyscy mówią o tym samym. To jest niesamowite. No i tak samo ja. Ja też jestem zupełnie inna od nich, a też mówię o tym samym. O wolności umysłu, o łamaniu schematów, nieuleganiu większości, szukaniu siebie i słuchaniu siebie. A te inne kanały pokażą Wam podejścia ze strony psychologicznej. W ogóle, no wiecie, każdy człowiek ma inny głos, inny charakter, inne przejścia. To jest niesamowite. I to właśnie uwielbiam, słuchajcie, że każdy z nas jest inny. Dobra, lecę. Jutro widzimy się na live'ie. Nie wiem, wy mi nigdy nie mówicie, o której chcielibyście mieć ten live, ale piątek to możliwe, że nawet sporo ludzi, słuchajcie, bo u nas też w Warszawie większość banków, takich biur, to przenosi już się też stacjonarnie. Te prace, które przy komputerze są robione, to już zdalnie są robione, więc możliwe, że piątek już będzie taki już bardziej w ogóle na luzie dla wszystkich. Więc myślę, że dzisiaj tak odpaliłam. Dzisiaj, patrzcie, jest za 15 dziesiąta, ale dlatego, że ja od rana właśnie, wiecie, biegam i chciałam Wam zdać relację, co się dzieje tutaj w Wawce, w mojej okolicy. Jak już do Biedronki nie macie co iść o tej porze po mleko. Także czasy PRL-u, puste półki. No z produktami higieny to tak. Brawo, nauczymy się wszyscy higieny jeszcze raz. Przyda się, zawsze się przyda. Także dobra, żegnam się z Wami. Jutro live'a może o 10:30 zrobimy. Pokażę Wam, co kupiłam Chyba, ale nie, chyba to będzie we vlogu. Bo chyba ostatnio właśnie, bo byłam w Pepco, słuchajcie. Ale właśnie jakbyście, o Jezus, jak myłam przed przyjściem ręce Protex mydło jest takie, wiecie, antybakteryjne i ono tak mnie, i ono jest tak silne, że i to w kostce jest tak silne, że po prostu jeszcze się nie mogę do niego przyzwyczaić i kicham po nim po prostu. Ale do czego zmierzam? No właśnie, gdybyście byli na Instagramie, to już byście wiedzieli, co tam się szykuje, nie wiem, we vlogu nawet. I tak, w Pepco byłam i w końcu chyba nagrałam właśnie to do vloga, zakupy będą. No, więc będziecie mieli co oglądać, bo tam zakupy i z Lidla, z Pepco. Byłam w Hebe, fajne zające kupiłam. Jim wygląda przez balkon. Prawie. Dobra. Maseczkę. O, jutro zrobimy sobie taki relaks maseczkowy, fajną maseczkę w Płachcie kupiłam. Pogadamy. Może się odezwiecie. Mam nadzieję, że nie dajecie się i że u Was wszystko dobrze. Trzymajcie się zdrowo. Widzimy się jutro na live. Także jak ktoś chce, to zapraszam o 10:30. Jim tu się przytula, więc muszę się nim zająć. Trzymajcie się. Relaks. Kawka, herbatka. Jedziemy. Nie poddajemy się. Widzimy się jutro na live. Pa.